Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was coś naprawdę wyjątkowego, bo mam w rękach zupełnie nowy smartwatch od Huawei, model Watch G T sześć Pro. I powiem Wam od razu, to nie jest byle jaki zegarek. To jest sprzęt, który łączy w sobie wygląd klasycznego, eleganckiego czasomierza z możliwościami, jakie daje nowoczesna technologia. I tak wiem, że każdy producent mówi, że jego nowy smartwatch to rewolucja, ale tutaj faktycznie jest o czym pogadać, bo Huawei naprawdę dopieścił ten model pod każdym względem. Więc jeśli myślicie o zakupie nowego smartwatcha, chcecie coś solidnego, co wygląda dobrze, działa długo na baterii i ma tonę funkcji zdrowotnych, zostańcie ze mną, bo będzie dużo konkretów, ale też trochę moich osobistych wrażeń po testach. Na pierwszy rzut oka Huawei Watch G T sześć Pro robi wrażenie. To sprzęt, który wygląda po prostu drogo. Koperta z tytanu, szkło szafirowe, wszystko spasowane idealnie, zero plastikowego taniego klimatu, który często psuje efekt w tańszych zegarkach. Tutaj naprawdę czuć klasę. Kiedy bierzecie go do ręki, czujecie, że macie produkt premium. Nawet sam pasek w mojej wersji fluo jest miękki, przyjemny, nie obciera, nie ciągnie włosków z ręki, co akurat dla mnie jest ogromnym plusem, bo nie znoszę zegarków, które po godzinie zaczynają uwierać. Huawei zrobił tu coś, co naprawdę przypomina Apple Watch Ultra, ale za mniejszą kasę. Całość wygląda bardziej jak klasyczny zegarek sportowy, a nie futurystyczny gadżet z kreskówki. Zegarek jest dość duży, bo ma kopertę około czterdzieści pięć przecinek sześć milimetra, więc na mniejszym nadgarstku może wyglądać troszkę masywnie, ale mi to akurat odpowiada. Lubię, jak zegarek jest widoczny i ma swoją wagę, ale mimo tego rozmiaru jest zaskakująco lekki. To zasługa właśnie tytanu, który jest dużo lżejszy niż stal, a jednocześnie odporny na uszkodzenia. I co ważne, zegarek jest wodoodporny, mamy tu certyfikat pięć A T M i I P sześćdziesiąt dziewięć, więc spokojnie można pływać, brać pod prysznic, czy nawet nurkować do czterdziestu metrów. To już naprawdę coś. Zegarek wygląda dobrze zarówno do sportowego stroju, jak i do koszuli. To jeden z tych modeli, które możecie założyć na siłownię i na spotkanie w pracy i zawsze będzie pasował. No i dobra, ale jak wygląda ekran? I tu też jest mocno. Huawei wsadził tutaj piękny wyświetlacz AMOLED o przekątnej jeden przecinek czterdzieści siedem setnych cala i rozdzielczości czterysta sześćdziesiąt sześć na czterysta sześćdziesiąt sześć pikseli. Kolory są żywe, kontrast niesamowity, a jasność, no powiem Wam, że słońce może walić prosto w ekran, a i tak wszystko widać. Producent deklaruje do trzech tysięcy nitów jasności i to czuć. Dla porównania to tyle, ile mają flagowe smartfony. Nawet w południe przy bieganiu w pełnym słońcu nie musiałem zasłaniać ekranu dłonią. Działa też Always on Display, więc tarcza może być cały czas widoczna. Oczywiście to trochę wpływa na baterię, ale o tym zaraz. Reakcja na dotyk jest świetna, wszystko chodzi płynnie, Nie ma żadnych zacięć, co było bolączką niektórych starszych modeli Huawei. Tutaj naprawdę czuć dopracowanie. Przejdźmy teraz do systemu. Watch G T sześć Pro działa na Harmony O S, czyli autorskim systemie Huawei i powiem Wam, że to jest system, który bardzo się rozwinął. Interfejs jest prosty, intuicyjny, ładny, z ładnymi animacjami i logicznym układem menu. Wszystko jest na swoim miejscu, przewijacie w prawo, macie widgety, w lewo statystyki zdrowia, z góry szybkie ustawienia, z dołu powiadomienia. Zegarek współpracuje z aplikacją Huawei Health i tutaj trzeba ją mieć, żeby wszystko działało, ale to nic trudnego. Sparowanie zajmuje chwilę, jeśli macie telefon z Androidem, działa świetnie, z iPhone'em też się dogaduje, chociaż nie wszystkie funkcje są dostępne. No i tak trzeba pobrać apkę z App Gallery, bo w Google Play już jej nie ma, ale to kwestia dosłownie dwóch minut. Jeśli chodzi o powiadomienia, działają bardzo dobrze. Widać wiadomości, można odczytać, ale nie zawsze można odpowiedzieć i to jest minus. Nie mamy też tak rozbudowanego sklepu z aplikacjami jak w Apple Watchu czy Galaxy Watchu, ale umówmy się, większość ludzi i tak nie instaluje miliona aplikacji na zegarku. Dla mnie najważniejsze, żeby powiadomienia, muzyka, zdrowie i trening działały jak trzeba. I tutaj działają. No dobra, ale przejdźmy do sedna, czyli funkcji sportowych i zdrowotnych, bo to jest to, po co większość osób kupuje ten zegarek. I tutaj Huawei naprawdę nie zawodzi. Zegarek ma wszystkie podstawowe czujniki, tętno, S P O dwa, sen, stres, kroki, ale oprócz tego ma też E K G, czyli elektrokardiogram. Możemy więc w kilka sekund zrobić sobie prosty pomiar pracy serca. Działa to dobrze, a wyniki można później zobaczyć w aplikacji. Jest też analiza snu, regeneracji, poziomu stresu, a nawet wskaźniki oddechowe. I powiem Wam, że algorytmy Huawei'a są naprawdę niezłe. Sen jest rozbijany na fazy, a zegarek nie tylko pokazuje liczby, ale też interpretuje je i daje sugestie. Czyli na przykład Twój sen był zbyt krótki, albo Twoja jakość snu się poprawia. To działa zaskakująco sensownie. Jeśli chodzi o sport, to Huawei G T sześć Pro obsługuje ponad sto trybów sportowych. Bieganie, rower, pływanie, spacer, wspinaczkę, jogę, golf czy narty. Wszystko, co tylko chcecie. G P S jest bardzo dokładny, łapie sygnał w kilka sekund, nie gubi trasy, a dane są bardzo precyzyjne. Ja biegałem z nim kilka razy, porównałem z telefonem. Różnica w dystansie była jeden, może dwa procent, więc naprawdę świetny wynik. Co ciekawe, Huawei wprowadził też funkcję pomiaru mocy przy jeździe na rowerze, bez dodatkowych czujników, co jest naprawdę imponujące. No i oczywiście zegarek ma wbudowany czujnik głębokości, więc można spokojnie nurkować, jeśli ktoś lubi ekstremalne klimaty. No i teraz coś, co mnie zawsze najbardziej interesuje, bateria. Bo co z tego, że zegarek ma milion funkcji, skoro muszę go ładować co dwa dni, prawda? No właśnie, i tutaj Huawei znowu pokazuje klasę. Producent deklaruje nawet do dwudziestu jeden dni działania i to nie jest marketingowa bajka. W praktyce przy normalnym użytkowaniu powiadomienia, trochę sportu, pomiary tętna, ekran włączony gestem Zegarek wytrzymuje te spokojne dziesięć czternaście dni. To jest coś, co robi różnicę. Ja po tygodniu miałem jeszcze połowę baterii, ładowanie trwało około godziny i odbywa się bezprzewodowo przez magnetyczną ładowarkę, która jest w zestawie. Więc serio, zapominacie o ładowarce na dwa tygodnie. Dla mnie ogromny plus, bo nienawidzę codziennie przypominać sobie, o nie, znowu muszę naładować zegarek. Jeśli miałbym zebrać to wszystko w całość, to Huawei Watch G T sześć Pro to smartwatch, który stawia na balans między elegancją, funkcjonalnością a wytrzymałością. Mamy tu design klasy premium, tytan, szafir, dopracowany wygląd. Mamy świetny ekran AMOLED, który bije po oczach jakością. Mamy masę funkcji sportowych i zdrowotnych, które naprawdę działają i dają wiarygodne dane. No i baterię, która bije konkurencję na głowę. Ale żeby nie było tak idealnie, są też minusy. Po pierwsze, brak pełnego sklepu z aplikacjami, więc jeśli ktoś liczy na Spotify, Google Maps czy WhatsApp na zegarku, tego tu nie znajdziecie. Po drugie, nie wszędzie działają płatności N F C. Po trzecie, koperta może być zbyt duża dla osób o drobnych nadgarstkach. I wreszcie cena, która wynosi aktualnie do tysiąca pięciuset złotych. To nie jest tani zegarek, to półka premium, więc trzeba wydać więcej niż na zwykłego smartbanda. Ale moim zdaniem tutaj faktycznie płacimy za jakość, nie tylko za logo. Po kilku dniach z tym zegarkiem mogę śmiało Wam powiedzieć, że jest to jeden z najbardziej dopracowanych smartwatchy, jakie Huawei zrobił. Idealny jest dla osób aktywnych, które chcą coś solidnego, co nie rozładuje się po trzech dniach i przy okazji wygląda świetnie. Nie jest to może sprzęt dla maniaków aplikacji i powiadomień jak Apple Watchu, ale jako zegarek sportowy i zdrowotny z nutą luksusu naprawdę topka. Jeśli miałbym odpowiedzieć na pytanie, czy warto go kupić, moim zdaniem warto. Zwłaszcza jeśli jesteś osobą, która lubi sprzęt dopracowany, trwały, z długim czasem pracy. Dla biegaczy, rowerzystów, ludzi, którzy chodzą na siłownię, super. Dla kogoś, kto chce codziennie płacić zegarkiem i gadać przez niego jak przez telefon, raczej nie. Ale jeśli szukacie zegarka, który po prostu działa, wygląda i nie zawodzi, Huawei Watch G T sześć Pro jest naprawdę mocną opcją. Podsumowując, świetny design, fantastyczna bateria, bardzo dobre funkcje sportowe i zdrowotne, genialny ekran i solidne wykonanie. Z minusów brak rozbudowanego sklepu z aplikacjami, ograniczone funkcje smart i dość wysoka cena. Ale jak na sprzęt, który ma Wam służyć długo, wyglądać dobrze i nie prosić o ładowarkę co dwa dni, dla mnie to hit. I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie pod nim motywującą łapkę w górę oraz napiszcie w komentarzu, czy używacie smartwatchy i jakich modeli nosicie teraz, bo jestem ciekaw. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych recenzji, bo już testuję kolejne ciekawe gadżety i widzimy się w następnych materiałach. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!